Cześć. Dzisiaj Ci opowiem o tym, czym jest głos serca i jak go odróżnić od myślenia. Czym jest serce, jak poznać przekaz intuicyjny, jak z niego korzystać. Zanim przejdę dalej, zapraszam Cię na alternatywne sesje terapeutyczne metodą EFT. Techniki emocjonalnej wolności to jest taka technika energopsychoterapii, można powiedzieć. Jest to technika meridianowa, wykorzystuje punkty na ciele, które się opukuje i podczas opukiwania tych punktów pracuje się z jakimś problemem. Tym problemem może być jakiś lęk, jakaś trauma, depresja, mogą być to jakieś choroby, które mają podłoże emocjonalne, można pracować z celem, można uwalniać traumy rodowe, można pracować z uzależnieniami, także metoda ma dosyć szeroki wachlarz zastosowań, jest bardzo obszerna, cały czas ewoluuje, także zapraszam Was serdecznie do pracy ze mną. Poniżej jest link, z którego można skorzystać. Tam jest taki kalendarz, gdzie można się zapisać na sesję ze mną. Także zapisujcie się koniecznie. Dobrze, teraz przejdę do tematu. I jeśli chodzi o myślenie, to chyba nie muszę Wam opowiadać, bo większość z Was wie, czym to myślenie jest. Większość życia spędzamy w głowie. W pewnym momencie w naszym życiu pojawia się głos w naszej głowie, z którym się bardzo mocno identyfikujemy. Natomiast o tym nie muszę opowiadać. Skupię się bardziej na tym głosie z serca, jak go rozpoznać. Zanim przejdę do tego, to może tak mi się nasunęło, że my jako ludzie nie jesteśmy tym takim przysłowiowym workiem z mięśni, kości, ze skóry. Jesteśmy czymś więcej. Mamy pole elektromagnetyczne, które wokół nas, które ma dosyć duży zasięg, kilka metrów poza nas sięga. I to pole ma wiele warstw, nawet w jodze Kundalini mówi się, że mamy 10 ciał i ciało fizyczne jest ciałem chyba bodajże piątym w kolei.
Także jakby z sercem jest podobnie, nie? Serce to nie jest tylko ta pompa, która pompuje krew, tak? Sercem produkuje też hormony, między innymi oksytocynę, hormon szczęścia. Serce reguluje pracę układu immunologicznego. Serce także jakby emituje tak zwane neuroprzekaźniki, które wysyła do ciała, także i do mózgu. I osobiście uważam, że nauka błędnie zakłada, że tym takim ośrodkiem, centralnym ośrodkiem zarządzania jest mózg. Uważam, że jest nim serce. Jak jesteśmy poczęci, jak rozwijamy się w łonie matki, to tym pierwszym organem, który powstaje, jest serce. Zanim zostanie uformowany mózg, serce zaczyna bić. Może też dlatego mamy je w centralnym miejscu w ciele ulokowane. Serce nieustannie komunikuje się z mózgiem, zbiera informacje z pola kwantowego, między innymi też zbiera informacje poprzez te nasze pole elektromagnetyczne i te informacje są dalej przekazywane poprzez serce do mózgu. Taki amerykański instytut HeartMath, który od ponad 30 lat prowadzi badania nad koherencją mózgu z sercem, ale też jakby pracują nad tym, jak się to serce komunikuje z mózgiem i okazuje się, że po pierwsze serce wie przed mózgiem, jakby ta informacja jest znana naszemu sercu kilka sekund wcześniej, zanim ta informacja zostanie przekazana wyżej do mózgu. Słuchajcie, ustalono, że serce ma tak zwaną piątą komorę. Ta piąta komora to nic innego jak tylko taki po prostu taki mały mózg, który znajduje się w sercu, można powiedzieć, bo jest wielkości główki od szpilki i znajduje się tam około 40 do 60 tysięcy takich komórek, jakie mamy w mózgu, tak zwanych komórek neuronowych. Więc serce wie wcześniej, zanim dowie się mózg i dopiero mózg tą informację dostaje od serca.
I jeśli chodzi o samą intuicję, intuicja słownikowo to jest przeczucie, to jest zdolność przewidywania. Dla mnie osobiście intuicja jest fenomenem serca, a nie fenomenem mózgu. Jak rozpoznać taki przekaz intuicyjny, który odbieramy za pomocą serca? Po pierwsze, ten przekaz jest neutralny emocjonalnie. Tak, jakby ta pierwsza iskra, która do nas dociera, tak, jakby to przeczucie, które mamy, ono jest neutralne, jeśli chodzi o zabarwienie emocjonalne. Ludzie błędnie zakładają, że jak coś pozytywnego czujemy w związku, nie wiem, z jakimiś planami, z jakimś wydarzeniem, jak coś takiego pozytywnego czujemy, to znaczy, że mamy to zrobić, mamy tam iść koniecznie, jakby cokolwiek by to nie było, przeprowadzka, nie wiem, podróż, nie wiem, człowiek, którego poznajemy i chcemy się z nim związać. A negatywna emocja, jak się pojawia w związku z czymś, to znaczy, że koniecznie musimy to odrzucić, jakby w ogóle na to nie patrzeć. Może taki przykład podam, żeby to tak troszeczkę zobrazować. Idziemy chodnikiem, ktoś, no, zostajemy zaatakowani od tyłu, atakujący przestępca zabiera nam dokumenty, telefon, wszystkie pieniądze, tak, tracimy przytomność. No jak to w życiu, jakiś czas później już jesteśmy zdrowi, tak, minął miesiąc po wydarzeniu i znów idziemy gdzieś tam sobie ulicą, idziemy chodnikiem i nagle czujemy, że ktoś za nami idzie, tak? Pojawiają się trudne emocje, pojawia się lęk, przerażenie, lekka panika, tak? Kurczę, czy to znów ta sama sytuacja, zaraz mnie ktoś zaatakuje, znów dostanę w głowę. Po czym się obracacie i okazuje się, że z tyłu idzie jakaś starsza pani, która niesie zakupy. No i nic wielkiego się nie wydarzyło. Ten lęk i ta panika pojawiły się oczywiście tylko dlatego, że miesiąc wcześniej po prostu zostaliście zaatakowani i no dlatego też odczuwaliście lęk i była ta panika, bo ciało i mózg już jest bardzo wyczulony, tak, jak ktoś się pojawi z tyłu. Może inna opowieść, historia z pozytywnymi emocjami. Kobieta, mężczyzna, kobieta spotyka mężczyznę, spotykają się, on ją zabiera w różne ciekawe miejsca, bardzo dobrze ją traktuje, jest zabawny, tak, ona jest bardzo szczęśliwa, zaczynają się częściej spotykać, zaczynają ze sobą sypiać i tak gdzieś po miesiącu, dwóch okazuje się, że gość jest dupkiem. Niestety tak to czasem bywa. I No, koleś pobzykał, tak, dziewczyna mu się znudziła i jak to u mężczyzn często bywa, jak już zdobędą kobietę, to oglądają się od razu w inną stronę i potrzebują jakiegoś nowego takiego jakby obiektu do zdobycia, że tak powiem, nie? No i to, co na początku wydawało się, że dobrze rokuje, prawda, dziewczyna była szczęśliwa, było zabawnie, tak, fajnie się czas spędzało, okazało się koniec końców, że de facto takie nie jest. Więc jakby no te emocje, one oczywiście są dla nas pewnym drogowskazem, ale mogą być często bardzo mylne, tak? Także wracając do tego, co powiedziałem, ten przekaz intuicyjny, ten pierwszy moment to jest ten moment, kiedy no nie ma żadnej emocji, to jest taka iskra, tak? Po prostu mamy to przeczucie, tak? Drugą taką cechą tego przekazu intuicyjnego jest to, że on jest niewerbalny, tak? To znaczy ta informacja, która dochodzi do nas z serca, do mózgu, tak jakby rozpakowujemy ją w takiej, można powiedzieć, w takiej paczuszce i tam się różne rzeczy nagle znajdują. Ta informacja jest niewerbalna, to jest bardziej przeczucie, tak? To dopiero mózg zaczyna sobie tą całą historię jakoś tam w jakiś sposób sobie opowiadać. Kolejnym takim aspektem jest to, że jak dostajesz ten przekaz intuicyjny, to jeśli jesteś dobrze skontaktowany ze swoim ciałem, dobrze czujesz swoje ciało, to poczujesz, że no, rytm twojego serca się zmieni, tak? No nie jest to proste do wyczucia. Wiele osób jest zabetonowanych poniżej szyi, niewiele czują tak naprawdę, co tam się dzieje w tym ciele. Jeśli medytujesz, no to potrafisz wyczuć no, różne takie delikatne zmiany w twoim ciele, między innymi po prostu wyczujesz także, jak twoje serce po prostu zmieni rytm. Kolejnym takim aspektem, jeśli chodzi o ten przekaz intuicyjny, jak go rozpoznać, jest to, że ten przekaz intuicyjny jest, nie można go w taki mentalny sposób wyjaśnić, tak? Dostajemy często to takie przeczucie do nas dochodzi, tak? Mam zmienić pracę, tak? I albo nie wiem, mam się rozstać z tą partnerką, tak? I jakby nie ma wyjaśnienia, mam jechać tam, mam zrobić to, nie ma takiego logicznego wyjaśnienia w tym danym momencie, dlaczego trzeba to zrobić, ale czujecie, że to jest coś, co musicie zrobić, tak? Jakby nie ma tutaj takiego logicznego, takiego mentalnego wyjaśnienia do tego. Opowiadacie to swojemu znajomemu, który też wpada w panikę, ale jak, ale dlaczego? Przecież, nie wiem, jeśli chodzi o osobę, jesteście tyle lat razem, dlaczego nagle, tak?
No a ty dostajesz po prostu ten sygnał intuicyjny, być może, nie wiem, będąc z kimś, nie dostrzegasz czegoś, co tam było, po prostu się ludzie często oszukują, tak żyją w związkach, w których po prostu być nie powinni, a ze strachu i z wygody po prostu w nich tkwią. Więc taki przekaz intuicyjny jest, no nie ma wytłumaczenia takiego obszernego wytłumaczenia mentalnego. I ostatnią taką rzeczą, którą mogę powiedzieć na temat tego przekazu intuicyjnego, jest to, że ten przekaz jest kwantowy w swojej naturze. Co to znaczy? Jak dostajecie ten głos z serca, to serce do was mówi, jak dostajecie ten przekaz intuicyjny, to nie rozumiecie często, dlaczego coś się dzieje, ale czujecie, że macie to zrobić, macie zostawić tą pracę, rozstać się z tym partnerem albo wyprowadzić się z tego mieszkania. Nie rozumiecie, jakby nie widzicie całej historii, ale czujecie, że to jest właśnie to, co powinniście zrobić. I można to tak na takim przykładzie, żeby to ci zobrazować, to jest tak, że no i pierwsza sytuacja, wsiadasz w samochód, wybierasz się na wycieczkę, tak? Jedziesz ze swoim przyjacielem, macie nawigację, jedziecie w jakieś konkretne miejsce do tego przysłowiowego punktu B, tak? Wbijacie w nawigację, od razu widać, że to jest tyle i tyle kilometrów, że tyle trzeba jechać prosto, potem trzeba skręcić w prawo, potem znów trochę prosto, potem jakiś tam może objazd, rondo i tak dalej, aż w pewnym momencie dotrzecie do tego punktu B, dokładnie wszystko widać jak na dłoni. Natomiast w tej drugiej sytuacji, tak, jesteście w samochodzie, nie ma nawigacji, wasz przyjaciel do was mówi: słuchaj, jest takie piękne miejsce, które chciałem ci pokazać. Nie wiem, nie powiem ci, gdzie to jest, tak, to jest tajemnica. Po prostu w odpowiednim momencie, jak trzeba będzie skręcić, to ci po prostu w odpowiednim momencie dostaniesz tą informację. I nie wiesz, dokąd się wybierasz, dokąd jedziesz, aż praktycznie do samego końca, aż się tam nie znajdziesz, tak? I podobnie jest tak z tym przekazem intuicyjnym. Te informacje, ta intuicja dociera do ciebie w odpowiednim momencie. Nie widzisz całej historii, całej układanki w tym jednym momencie, ale ta każda informacja jest ci przekazywana odpowiednio później, tak? I Z tego względu można powiedzieć, że intuicja jest po pierwsze, jak już powiedziałem, fenomenem serca, ale jest też fenomenem kwantowym. Także można też powiedzieć, że jak tą intuicję, jak z niej korzystać, tak? Jak trenować też i praktykować to wyczuwanie tych sygnałów z serca. No, będę to powtarzał zawsze, jakby medytacja uważam, że jest no jedną, jak nie jedyną drogą, tak, słuszną do tego, żeby się skomunikować dobrze ze swoim ciałem, żeby obserwować swój umysł, swoje myśli, które się pojawiają, żeby dobrze widzieć, jakie płyną doznania z twojego ciała, tak, co się dzieje z twoim sercem, tak, czy jest ten przyspieszony rytm, czy go nie ma. Właśnie w tej medytacji, w przebywaniu w ciszy można bardzo dobrze się tego nauczyć, tak? I no jak korzystać z tego, no takim jednym przykładem, który mogę wam podać, jest sytuacja, w której was coś nurtuje, tak? Macie jakiś problem w życiu, z którym nie do końca jesteście sobie w stanie poradzić. No, trzeba wysłać wtedy zapytanie, tak jak ja to mówię. Po prostu usiąść sobie i zadać pytanie, no jak mam zrobić to i to, tak? Jak dotrzeć tam i tam, jak poradzić sobie z tym i z tym problemem. I ponieważ, tak jak już powiedziałem, intuicja jest kwantowa w swojej naturze, to ta informacja potrafi często do was dotrzeć zaraz, nawet przed, zanim zadacie pytanie. Już wiecie, już czujecie, że to jest to, tak? Ta informacja też dociera często później, godzinę później, kilka godzin później, dni, czasem nawet i tydzień, tak? Ona na pewno dotrze, no tylko trzeba po prostu, tak jak mówiłem, praktykować i trenować to wczuwanie się w to swoje ciało i tak czuć to ciało i dokładnie słyszeć, w którym momencie to jest ten przekaz intuicyjny, w którym momencie mówi do was serce, a w którym momencie znów jesteście w głowie i to wasze ego walczy o przetrwanie i próbuje wszystko kontrolować i tam nawija wam, róbmy to, nie idźmy tam, róbmy tamto. No nic, to chyba wszystko, co chciałem wam dziś powiedzieć. Dziękuję bardzo, że byliście ze mną. Zapraszam was na sesję jeszcze raz, sesję EFT. A jeśli podobało wam się to, co mówiłem, to będę wdzięczny za lajka, subskrybujcie kanał. Możecie mnie wesprzeć. Na dole w opisie znajdziecie numer konta, konto PayPal. Za każdą pomoc dziękuję bardzo mocno i do zobaczenia.